Hej, siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w 20. odcinku naszej przygody z grą NBA 2K21, trybem gry MyLeague Memphis Grizzlies. No i jesteśmy w playoffach w drugim sezonie, tak więc będziemy podejmować tutaj Portland Trail Blazers z ósmego miejsca, my z pierwszego miejsca, tak więc reszta par Golden State z Utah Jazz, Phoenix z Los Angeles Lakers, Dallas z Nowym Orleanem, po drugiej stronie Atlanta z Miami Heat, Chicago z Philadelphia, Brooklyn z Detroit i Boston z Toronto. No to dobrze, zacznijmy od składu. Tak więc zobaczmy, jak to w tym momencie wyglądałoby, czyli Morant 41 minut on fire, 30 Brogdona na dwójce, Porter Junior 30 minut, Clark minus 1 w tym momencie do overalla. Tak więc okej, no jest tutaj słabo zadowolony. Cousins w pierwszym składzie 27 minut, Sabonis Sixth Man 28 minut, Valanciunas 19, Hardaway Junior, Fernando i Thomas, który jest zimny w tym momencie. No dobrze, czyli tak, Fernando nam nie potrzeba. Tutaj nam potrzeba bardziej właśnie Caldwella, Pope'a lub Meltona. Zobaczmy, który z nich lepiej spisywał się w sezonie. Tak więc tylko 2,5 punkta KCP. Tutaj zbiórek niecałe 1, asysty pół. Bardzo słabe skuteczności w 10 minut. No tyle mniej więcej tutaj by grał w playoffach. Tak więc chyba nie, chyba Melton jednak lepszy. No właśnie, 5 punktów, 2 zbiórki, 3 asysty. Na niezłych skutecznościach w 14 minut. Dobra, Melton. Zapraszamy Ciebie, 10 minut. No i dobra, tak będziemy wyglądać przez przynajmniej pierwszy mecz. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Tak więc rozpoczynamy playoffy 2022. Zobaczmy, pierwsza kwarta dla nas, ale druga minus 4. Ojej, w trzeciej, ale ładnie wyszliśmy na minus 1. No i zobaczmy. Czwarta kwarta. Mamy prowadzenie, 5 minut zostało. Ale tutaj odpowiada też Portland. Mamy 2 punkty przewagi i 3 minuty do końca. Myślę, że możemy tam wejść.
Here also for Portland.
No dobrze, a więc rozpoczynamy ten mecz, czyli mamy dwupunktową przewagę i Portland przy piłce.
McCollum's checked in. Clark is out there Portland. Then there's Ja Morant. Then there's DeMarcus Cousins.
McCollum.
And it's Brogdon in at the shooting guard.
No tutaj Morant zgubił go na chwilę, ale nie oddawał rzutu za 3.
That's the lineup out there for the Grizzlies.
McCollum za 2, niecelnie. Dobra, zbiórka Clarka.
McCollum, no good.
Clark na razie dobrze tam wygląda, ale zobaczmy, bo Morant już w akcji ofensywnej, jest faul i nie ma punktów. Morant 23 punkty, 16 asyst.
Lillard checked in for the Trailblazers.
No i mamy rzuty osobiste.
That's good from Morant.
Siedzi, pierwszy rzut, piłka nam gdzieś uciekła.
Impeccable from the line since halftime.
I 25 punktów dla Moranta.
And good on the second, so he makes them both.
Tak więc 4-punktowe prowadzenie.
The combination of scoring and passing at that PG position makes Morant an all-around player.
No i Damian Lillard będzie rozpoczynał tą akcję. Brogdon go kryje. Tutaj Cousins bez faulu, ale jak to wrzucił.
And with that shot, the Grizzly lead is cut down to just 2 points with the bucket from Hodges.
No ładnie. Dobra, Clark tam nie ma przeciwnika przed sobą, ale wrócił, zdążył wrócić. Dobra, wraca do Moranta, Cousins.
Here is Morant.
Morant, ale dawaj tutaj pod kosz. No nie ma faulu, nie ma punktów, ale świetna zbiórka Portera Juniora. Jest Brogdon, to było za dwa, ale i tak niecelnie.
And another miss by Memphis.
I know it's about defending the post and the three-point line these days, but still got to be active in the mid-range area, and the defense gets away with them there.
No zobaczmy, pod koszem zablokowany Lonzo Ball. Morant, Cousins niepilnowany pod koszem i świetny wsad Cousins, 21 punktów w tym momencie.
Leadership role here down the stretch.
Też ładne, ładne numery naszego podstawowego centra.
Trailblazers trail by 4. 1:52 left in the fourth quarter of this Goes back up.
Dobry znów defense, nie ma punktów, ale jest tutaj zbiórka ofensywna i ponowienie akcji przez Hodgesa.
Hodges, that's good. Hodges has got 11 points here in just the second half.
No i kolejne punkty.
And a better box out saves them 2 points there.
It didn't seem like anybody was really aware there going
No Cousins, dobrze, bardzo dobrze tutaj porobił. No i są kolejne punkty naszego centra.
I mean, he is tearing the defense apart, and let's they have not brought their A game on that side of the ball.
Tak więc utrzymujemy tutaj czteropunktową przewagę, jeszcze minuta 40 do końca.
Lillard against Brogdon.
Lillard. Bardzo dobrze go tutaj Brogdon kryje. Lillard troszeczkę pozostawione miejsce, ale na szczęście niecelna ta trójka.
Three. And here's Cousins. He'll bring it up for Memphis.
Kolejny niecelny rzut. Brogdon, tutaj wycofanie do Clarka. Clark za dwa i piękny jump shot.
Pretty good awareness there by Malcolm Brogdon, capable of spotting the open teammate on that side of the ball.
Trzecia asysta Brogdona. No Brogdon jak na tyle minut myślę troszkę słabe te statystyki. No ale gra w końcówce. Więc też tutaj plus minus ważne będzie.
Lillard against Brogdon. Out left to the wing.
Aj, oczy zostawione na trójce, ale i tak pięknie, nie trafia.
Fires the three. Grizzlies pull it in. 1:05 left to play here in the fourth.
Dobra. Jest tutaj niepilnowany Clark, layup, no i są punkty.
Morant finds Clark. Good! A nice assist from Morant.
Clark 23 punkty, 8 zbiórek, 3 asysty i mamy już 8-punktowe
Clark's got the lead up to 8 now for Memphis.
Yeah, guys know this is Clark's skill set, but at this stage, he takes quality shots when he's inside.
prowadzenie, niecała minuta do końca meczu, a tutaj faul Clarka. Dobra, chyba zrobimy tutaj challenge.
And so the coach's challenge here comes into play.
No i zobaczymy, co wyjdzie z tej akcji.
The coach protesting the personal foul call.
And I think when it comes to some of the more difficult calls to make, personal fouls can be tough.
A więc jednak, tak, call overturned, czyli nie było faulu. No i świetnie, że zrobiliśmy challenge, tak więc Cousins i Hodges.
The action is so fast that it's really tough to catch everything in real time.
No niestety przegrywamy to i dalej Portland przy piłce.
The wonders of technology, Greg. We've seen replay reviews so effectively involving the coaches by being able to a challenge like this is something a lot of people have been hoping for.
Tutaj Lillard, no zagapił się Brogdon.
And the announcement on the review is that the foul was called, and so they have determined, Greg, to overrule the original call.
Morant. Dobra, tutaj Clark ma mismatch, tak więc od razu sobie zrzucimy, zobaczmy, ale trójka niecelna. Okej.
And guys, this is what it's all about, getting the call right.
To nie było najlepsze rozwiązanie.
And I think in this case, the video review showed that while it was a tough call to make on the floor, they got it right with the review.
Tutaj znów Lillard, no i celnie. Mamy 4 punkty, tak więc myślę, że tak jest. Zrobimy sobie czas.
Now a timeout called by Memphis.
35 sekund, jeszcze mamy jeden.
They're up by 4.
The player perform at a level that's just higher than anyone else out on the floor.
No to zaczynamy na połowie przeciwników. Morant. No i mamy tutaj dużo czasu.
Okay, well, let's go down to David Aldridge for a report from the sideline.
Nawet nie musimy rzucać celnie, nie?
Thanks, Kevin.
Mamy wystarczającą przewagę.
Well, Memphis's head coach had some words for the team during the break. He likes the effort.
Dobra, tak więc już 24 sekundy zostały do końca meczu.
He likes the play. He said, look, we're rolling now, guys.
Jeszcze podtrzymamy tutaj piłkę.
Let's get that momentum and keep it.
And let's make the most of it to win this series.
Dobra, zapraszamy tutaj po zasłonę.
Let's see if they can get it.
Shot clock at 3.
No i Morant, aj, nie był faulowany.
And it's Portland with the rebound.
No jest zbiórka, 10 sekund zostało.
Time called here.
No i tutaj no muszą rzucić trójkę, myślę.
The Blazers decide to talk it over.
A my oczywiście zagramy dobre D.
They trail by 4. There's 10 seconds.
No to zobaczmy, co wymyśli Portland. Do kogo będzie tutaj zagranie? Do Lillarda, ale bardzo blisko niego Morant.
There's 10 seconds left in the fourth quarter.
No i tutaj zobaczmy, czy będzie faul. Jest Brogdon.
Brogdon with it.
Nie faulują. <laughs> Nie faulują. No i świetnie, wygrywamy pierwszy mecz 126-122.
So 4 seconds since Memphis took this one. A pretty good feeling right now for them to be out.
No i cyk, pierwszy meczek mamy zwycięski. Zobaczmy, jak to tam wyglądało. Tak więc Morant 18 asyst, 25 punktów. Tak więc zobaczmy w Team Records, czy właśnie w playoffach będzie tutaj Morant wysoko w asystach. Tak jest, na pierwszym miejscu. A więc najlepszy pod względem asyst w playoffach Memphis Grizzlies 18 i to z dużą przewagą nad Mike'iem Conleyem. Tak więc świetnie, świetnie Ja Morant, świetnie się tutaj pokazał. 23 punkty, 9 zbiórek Clarka, 23 Cousinsa, 13 Valanciunas, Hardaway również 13, Porter Jr. 12, 11, no double-double w playoffach nie jest źle, ale Brogdon właśnie troszeczkę za słabo. No i minus 1 w plus minus, 11 Portera Juniora, Morant plus 4, Sabonis 7 i daje 4 punkty, 5 zbiórek, no ale plus 4 Thomas, 2 Melton. No dobrze wyglądaliśmy, bardzo dobrze, tak więc takim samym składem polecimy sobie od razu w drugim meczu. No to zobaczmy. Pięknie, prowadzimy po pierwszej kwarcie, ale w trzeciej już tutaj, ale świetnie, świetnie gra Portland. 37-21, tak zakończyła się trzecia kwarta. No i w czwartej ja tutaj nie widzę postępu w naszej grze, chociaż zbliżamy się blisko. 3 minuty zostały i jest 10 punktów. No więc zróbmy tak, że ja tam sobie wejdę i jeśli zbliżę się gdzieś na 5, no to wracam do Was. No niestety nie udało się tutaj zbliżyć do Portland, tak więc przegraliśmy to spotkanie i bilans w tym momencie 1-1, ale też jak wszystkich tutaj drużyn po naszej stronie. Tak więc zobaczmy jeszcze, jak to wyglądało. 29 punktów Moranta, 6 zbiórek, 7 asyst, 5 strat, 8 na 16 z gry, 22 punkty Hardawaya Juniora, 1 na 5 za 3, ale 13 na 15 rzutów osobistych. 15 Clark, Brogdon 13, znów trochę słabo. Sabonis 7-10, też nie najwyżej pod względem punktowym. Thomas 5 punktów, Melton również 5. No dobra, skład jest dobry, tak więc składu nie zmieniamy i lecimy kolejny mecz. Tak więc trzeci mecz w naszej konfrontacji. Zobaczmy. Pięknie, plus 12 w pierwszej kwarcie. No tutaj może być ładne zwycięstwo. Mamy 30 punktów przewagi na początku czwartej kwarty. No tutaj musi być zwycięstwo. 128-99 w pięknym stylu wygraliśmy. Morant 26, Cousins 20, Porter Junior, Clark, Sabonis ładnie 15-13, Thomas 10 punktów w 9 minut i Brogdon znów troszeczkę słabo. Hardaway 8 punktów w 16 minut, Melton 6, Valanciunas 2 tylko, ale 11 zbiórek. No, to był bardzo ładny występ, tak więc lecimy dalej. Myślę, nie ma co czekać. No i uwaga, znów świetna pierwsza kwarta. No, w drugiej już minus 2, w trzeciej też odskakują. Ale ładnie odpowiadamy, utrzymujemy prowadzenie, ale zobaczmy, bo jeszcze dużo czasu zostało. 10 punktów przewagi, 3 minuty, 7 już się zrobiło. 4 punkty przewagi i 2 minuty. Dobra, wskakujemy tam razem. No jesteśmy na parkiecie, przy piłce Portland.
Portland with the ball.
Lillard, ale świetnie tutaj przypilnowany.
Trailing by 4.
Ajajaj, jeszcze z faulem, no nie. Morant niepotrzebnie tam próbował wyskakiwać. Valanciunas już go prawie miał.
C.J. McCollum, he's checked in for Damian Lillard.
No i akcja tutaj 2+1.
DeMarcus Cousins, he's checked in for the Grizzlies.
No i niepotrzebnie tam zahaczył za rękę Morant.
Porter comes in for Clark.
No dobrze, tak więc z naszej 4-punktowej przewagi zrobił się już tylko jeden.
Yeah, that's who you want stepping to the line when the game is close.
Grizzlies shooting 53% from the field in the third quarter.
No to dobra, ekran już nam drży.
You can't ask for more than that from your He gets
Pięknie Cousins. Tak jest, świetne zachowanie. 9. punkt dopiero naszego centra.
Then there's Lonzo Ball.
Close to perfection as you can be.
Dobra, lecimy dalej.
The intensity he's played with has been amazing.
Brogdon kryje McColluma. McCollum pod koszem, ale też dobrze kryty, niecelnie i jest Cousins z ósmą zbiórką.
Let up. And as fired up as he's been, he's never let his emotions get out.
Porter Junior na prawej ręce i faulowany.
And we've got an update here, so let's catch up with David Aldridge.
Dobrze, przez Nwabę. Trzeci faul Portland.
Well, I was able to listen in on what Terry Stotts went over with his team.
Dobrze, celnie.
He said we're getting some looks on the three, but not connecting.
Porter Junior 20 punktów, 8 zbiórek. Całkiem przyzwoity wynik w tym czwartym meczu, tak.
Don't get frustrated. He told them it's a game of ebbs and flows. Keep shooting with confidence.
Brogdon 8-3-7.
Guys?
Nice job extending the lead and making this a two-possession game now.
No, obniżył lot tutaj na playoffy.
Charity stripe shot.
Porobiony Brogdon, ale niecelnie i tak McCollum.
Missing that one helps out all the analytical guys from the mid-range.
Dobra. Brogdon za 3 jest perfect release, tak więc siedzi trójeczka.
Brogdon's got the lead up to 8 now for the Grizzlies.
No i mamy 8 punktów przewagi.
Vision by Ja Morant has the passing talent to average double-digit assists.
McCollum against Brogdon.
Dobrze, nie wyszła im ta zasłona. Bardzo dobrze kryty McCollum, ale ma perfect release. 39 punktów Ja Moranta. 3 zbiórki, 8 asyst.
Most. The coach has the confidence that
No, od razu tutaj pod kosz ze wsadem i Morant 40-punktowy mecz.
As creative as they come, Ja Morant has a style that specifically his.
Dobra, świetny wsad. Niecała minuta została. No i utrzymujemy te 8 punktów przewagi. Lonzo Ball też ładnie wyprzedził Moranta. Szybkie punkty dla Portland.
Outstanding read by Ball. Sizes up the And gets the biggest shot of the night.
Dobra, no teraz myślę, możemy tutaj poczekać sobie trochę.
The pass to Cousins.
Dobra, piła do Cousinsa.
And they double up Cousins.
Okej.
Outside Porter.
Porter Junior, ale już zdążyli wrócić defensywnie. Dobra, mamy tutaj jeszcze czas.
Less time to shoot.
Porter Junior niecelnie, mamy zbiórkę ofensywną Valanciunasa i...
Tries again. And Sabonis lays it up and in.
No nie, to nie, to Sabonis.
And the Grizzlies lead by 8.
Valanciunas na ławce, tak więc Sabonis 8 punkt, 10 zbiórka.
Credit them for maintaining that aggression, even being up this much.
They don't want to leave no chance for a comeback.
Dobry defense Brogdona i znów niecelny rzut, tak więc już mogą tutaj nas faulować, chyba że znów
Just focus on playing the right way.
One thing we've seen from these guys is excellent passing.
sobie odpuszczą faule.
No doubt about it. It's fun to watch the way they're operating as a team right now.
Dobra, nie, piła wraca, tak więc nie, faulu już nie będzie, tak więc mamy trzecie zwycięstwo w naszej serii i wygrywamy 127-119.
They are all in sync.
No i jeszcze w końcówce rzuciłem tutaj Morantem, tak więc 43 punkty, 8 asyst, 15 na 18 z gry i 8 na 10 za 3. Tak więc to może być kolejny rekord, jeśli chodzi o trójki. Tak więc zobaczmy, playoffy i trójeczki. <laughs> Tak jest. Ja Morant pierwszy znowu pobija rekord playoffów w Memphis Grizzlies. Tutaj Michael Porter Jr. 5 trójek też rzucił w tym roku, też w tym meczu. Tak więc pięknie. Mamy kolejnych dwóch zawodników zapisanych w historii. Tak więc tak, 5 trójek Portera Juniora, Clark 13, Hardaway 12, Brogdon 11, 7 asyst, Cousins no za mało w tym meczu, 0 na 4 za 3, Sabonis 8-11, Valanciunas też słabo i Melton bez punktów, ale pięknie rozgrywamy tą pierwszą rundę, tak więc lecimy z piątym meczem. No i mamy szansę już wyjść tutaj do półfinałów konferencji. No ale Portland nie daje za wygraną. Jeszcze tutaj walczą. Zobaczmy, czwarta kwarta, mamy 10 punktów przewagi. 15 nawet, już 21. Ale poszli. No to cyk. Tak jest, 124-96. No i lecimy dalej, tak jak Dallas, Atlanta, Chicago i Boston jak na razie. Zobaczmy jeszcze ten ostatni mecz. Brogdon 30 punktów, 11 asyst, 5 przechwytów. Morant 29 punktów, 9 asyst, 21, 10 Cousinsa. Porter też ładnie, Valanciunas 14 zbiórek, ale Clark bardzo słabo. Sabonis też 2 tylko punkty, 6 zbiórek, ale świetny występ. No i jesteśmy już w półfinałach, tak więc czekamy tutaj na parę Golden State Utah Jazz. No chyba z Golden State zagramy. Tak więc zobaczmy. Tak jest. Golden State, tutaj Dallas z Lakersami, Atlanta z Chicago i Boston z Detroit. Tak więc tak wyglądają półfinały. No dobra, mamy jeszcze troszeczkę czasu, tak więc no, bardzo dobrze poradziliśmy sobie z Portland obecnym składem, no to tym samym lecimy pierwszy mecz z Golden State. I zobaczmy, piękna pierwsza kwarta. Teraz, żeby to tylko utrzymać, mamy dalej ponad 10-punktową przewagę.
No i już powinniśmy dowieść to zwycięstwo. 2 minuty zostały, około 20 punktów przewagi. Cyk, 127, 116. Oj, tutaj nie. <laughs> View box score. Jest double-double Moranta, 21-11, Cousins 19, Sabonis 18-12. Brogdon znów dużo asyst, 10 punktów dorzuca, Hardaway nawet 12, dwie trójki. Melton spoko nawet i Isaiah 2 punkty, 2 asysty. No, najważniejsze jest to, że prowadzimy z Golden State 1-0 jak na razie. Chemia już nam wskoczyła na 66%. Dobra, jeszcze zagramy sobie jeden meczyk na pewno. Oj, minus 12 po pierwszej kwarcie, ale wow. Plus 22 w drugiej. No i zobaczmy. Dobra, 17 punktów przewagi na początek czwartej kwarty. No i tutaj nie dajemy za wygraną. I 18 punktów tylko rzucają nam w czwartej kwarcie. 148-110. Cóż za wynik. Brogdon znów pięknie lata. Valanciunas się obudził. Porter Junior też wysoko. Morant 17 asyst, czyli cyk znów tam wskoczy z asystami na drugie miejsce. Sam siebie nie pobił, ale jest na drugim miejscu, nie? 17-11 Clarka, 15 Cousinsa. Melton 0 w tym meczu, ale świetnie, 2-0 mamy. No to zagrajmy sobie jeszcze jeden meczyk. Trzeci w naszej rywalizacji. No, na ich parkiecie jest tutaj bardzo bliski stan punktowy. Zobaczmy już końcówka. No i remisowo, ząb za ząb, ale pięknie wychodzi Memphis. 116-109 już jest. 119, ale czwarta kwarta, jaka końcówka naszej drużyny. 124 do 109 i mamy 3-0. Tak więc Morant 31, Clark double-double, Porter Junior również, Cousins tak samo, Brogdon znów 12 asyst, ale tylko 5 punktów, 2 na 10 z gry. No i moi drodzy, jesteśmy na dobrej drodze, żeby już wejść do finału konferencji, ale to już byłoby wszystko w tym odcinku, będziemy powoli kończyć. Tak więc i tak ładnie rozegraliśmy pierwszą rundę i już prawie całe półfinały. Dalej Dallas, Los Angeles Lakers 2-1, Atlanta prowadzi z Chicago 2-0 i Detroit z Bostonem 3-0. No ciekawie to wygląda, tak więc w następnym odcinku oczywiście kolejne mecze w playoffach. No i zobaczymy, jak pójdzie Memphis Grizzlies, tak więc myślę, że w finałach konferencji będziemy grać. No i damy z siebie wszystko, żeby dojść już do finałów NBA. No dobrze, dzięki wielkie za uwagę, nie zapomnijcie ocenić tego filmu, no i widzimy się kolejnym razem. Trzymajcie się, siemano!